Gra 3 na 3, 4 na 4 plus bramkarze na 6 bramek. Jak widzisz, w tym przypadku wybieramy opcję gry 3 na 3. Zawodnicy ustawieni i podzieleni na dwie grupy, tak jak widzisz na tablicy taktycznej. Zadaniem zawodników w posiadaniu piłki jest utrzymanie się w posiadaniu piłki i zakończenie zadania podaniem do jednej z dwóch mini bramek albo zakończenie zadania strzałem na dużą bramkę. Jeśli chodzi o punktację w tym środku treningowym, za zdobycie dużej bramki dostają zawodnicy 3 punkty, za zdobycie mini bramki dostają zawodnicy po jednym punkcie. I tak samo jest tutaj w drugą stronę. Zadaniem zawodników w bronieniu jest odbiór piłki i przejście do atakowania właśnie na te wyznaczone bramki drużyny przeciwnej. I teraz co jest ważne, jeśli chodzi o wskazówki dla naszych zawodników. Oczywiście najważniejsze jest, że skupiamy się na momentach przejściowych i na zbudowaniu intensywności w tym ćwiczeniu. Momenty przejściowe standardowo straciłem, chcę odzyskać aktywnie, mocno w pressingu, po stracie odzyskałem, to chcę przejść jak najszybciej do atakowania na bramkę przeciwnika. Ale też tutaj kluczowa jest obserwacja tego, co się dzieje na boisku, bo jeśli środek pola gry mam zamknięty, no to muszę wykorzystać boczne sektory, jeśli chodzi o grę i zakończenie tego zadania. Jeśli mam zamknięte boczne sektory, no to w tym przypadku będę chciał wykorzystywać ten środkowy sektor i tutaj zamknąć zadanie strzałem na bramkę. Mamy dwa warianty, jeśli chodzi o wprowadzenie piłki. Może otwierać to bramkarz zespołu, który jest w atakowaniu, ale też może to robić trener, który jest ustawiony w bocznej strefie i tutaj z bocznej strefy wprowadza i daje dystrybucję piłek do pola gry. Tak jak też mówiłem na początku tego materiału, tutaj wybrałem opcję 3 na 3, ale jeśli mamy więcej zawodników, możemy zrobić grę 4 na 4. Tutaj też by mi zależało, jeżeli jestem sam na treningu, żeby to zadanie zrobić w jednej organizacji. Bo wiadomo, mogę zrobić też tutaj drugą organizację, ale to może mi się troszeczkę rozjechać, bo ja będę się skupiał tutaj na tym zadaniu, a tutaj będzie leciało swoje. Więc To zadanie musimy też dostosować do ilości zawodników, którą mamy na treningu. Jeśli mamy, w tym przypadku możemy mieć 12 zawodników, czyli jedna grupa schodzi, to też jest na zasadzie gry falowej. Jedna grupa schodzi, oni swoje skończyli, tak, po jednej czy po dwóch piłkach. Możemy się umówić, pierwszą piłkę wrzuca bramkarz do rozpoczęcia zadania, drugą piłkę wrzuca trener, więc mamy tą intensywność cały czas, nie musimy gdzieś szukać tych piłek, czyli więc możemy się umówić na te dwie piłki, jedni schodzą, drudzy wchodzą i pracujemy właśnie na takiej zasadzie gry falowej. Oczywiście jeśli mamy więcej zawodników, dodajemy sobie tutaj zawodnika czwartego, no to już zwiększa nam się ta gra, jeśli mamy 16 zawodników, tak? Więc czterech pracuje, czterech odpoczywa, oni schodzą, kolejni wchodzą i możemy sobie dalej pracować na tej samej zasadzie gry falowej. To zadanie omówione, zapraszam Ciebie do kolejnych środków treningowych.